Cześć, witajcie, tutaj HightPower, HP. Pokażę wam miasto Dapol. Tak jest, Dapol. No, dobra. Lecimy z koksem. Poczekamy, aż się wczyta ładnie. Dobra. Czym większa i bardziej zaawansowana jest firma, tym lepiej wyedukowanych pracowników. Wyedukowanych pracowników będzie wymagała. No dobrze. Więc lecimy z Dapolem. Tylko niech się wczyta. Dawaj, szybciej, szybciej. No, co jest tobą? Lecisz, lecisz, bo ludzie czekają. Jeśli nie mogą doczekać, niecierpliwią się. Yeah! Jesteśmy w Dapolu. I od razu zapisywanie. Jeszcze nic nie zrobiłem. Tu już zapisywanie. Pocztówka. Pokażę wam, jak to wygląda. Tak to wygląda. Most. O, jesteś. Most bardzo ładnie się prezentuje, tylko krzywy, jak nie wiem. Ale to <laughs> chyba nic. O, oj, nie w tą. O, w tą. Tak, o. O, popatrzymy sobie przez okienko. Oj. O. No. Hop. Tu. Nie ustawię tak. Jakieś strzałki niebieskie. Cokolwiek to jest. Ciu, ciu. O. Tu mam takich fajnych gości. Tylko nie wiem, po co mi oni. Oni i tak są bezrobotni i tak dalej. Szumi ta woda. Aha, już wam daję. Chwileczkę. Chwileczkę. Gdzież to oni byli? Nie. To ma być tak. No, mała aleja. I 5 powinno wystarczyć. No, świetnie. No, dajcie, dajcie. Tylko wielkie takie budynki pod sam sufit. <laughs> Dobrze, to tu wam wybuduję wszystkiego. Usługi, gdzie są te usługi? Zdrówko 2000. No dobra, stać mnie. No to no. Szkółkę. No, tępi są. Mam im lepszą szkołę. Jak z policją? Okradają was, czy nie? No, policji wam nie trzeba.
O, strażoki. Zmieszczę się? Nie zmieszczę się. Co się nie zmieszczę? Elita się skasuje i będzie jak znalazł. Wybuduję jakieś lasy, parki. Niech ludzie wiedzą, że tu jest bardzo ładnie. Na przykład. O tu. Tu. A, co tam będziemy się czaić. Naciśniemy i zrobimy. Tu? O, tu jest. Achievement unlocked. Unlike. <laughs> I like it. Aha, aha. Przemysł. No tu są kierownicy. Niech tylko przyjdą, a będzie dobrze. Handel, handel, handel. O, taki średni. Palniemy wam tu. O, przychodzą. Przeważnie mi od razu bankrutują. To od razu szczelimy wam tu takie coś. A ja chcę 5, od razu będzie szybciej. No. Niewykwalifikowanych? O ja. To takie tam, no. Czy niewykwalifikowani ludzie powinni pracować w sklepach? O, a czemu takie same? Ja nie chcę tak samo. Głupio wtedy wygląda. No i wygląda głupio. No to no. Elita. Wkurzacie mnie. Tu coś trzeba wybudować jakieś, nie wiem, o. Damy wykwalifikowanych. Nie było ich. No dobra, niech tak będzie. Ciu. Excuse me, bo nic nie widzę. O, oj, o tak. Tak. No idź, idź. Już coś krzywo, tam źle, tu niedobrze. O, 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 o. Nie, damy szerzej. O. Może tu tak? A nie. A co się będę czaił? O tu. Nie da rady. No nic. Tak walniemy. Dobrze. Jeszcze tak chciałem, tak o, tak na skraju. Da się, ale fajnie, tylko jakiś taki duży budynek. Kierownicy będą duży, duzi. No. Tu, jak to się mówi? Nie wiem. Wysocy. <laughs> O, niewykwalifikowani będą wysocy. Wyżsi. A dobra. Damy kierowników. No. Panie kierowniku, łopata się złamała. No to trzeba kupić nową. A kto zapłaci? A tego to ja już nie wiem. Taki tam. Mhm. Dobrze. To chyba wystarczy. Ojejciu. Już nagrywam ile? 14, odjąć 21. O, 7 minut. Na początek wystarczy. Więcej kierowników jeszcze wybudujemy i zmywamy się. O, tutaj. Aha, od razu się stawiacie, co? Dobra. O, jaki duży budynek się postawił. Kończymy. Był z wami, opowiadał i zabawiał <laughs> HightPower. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Cześć.